Witam Was serdecznie na krótkiej lekcji rock'n'rolla. Rozpoczniemy od przypomnienia kroku podstawowego. Przenosimy nasz ciężar ciała i klatkę piersiową bardziej nad przednią część stopy. Ciężar ciała idzie na prawą nogę i zaczynamy od lewej stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Z krokiem w tył i w przód to uproszczona wersja. Spróbujmy teraz z podskokiem. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Super, spróbujmy kolejny krok, to na pewno znacie. Będziemy robić twist na stopach w jedną i w drugą stronę. Przenosimy ciężar ciała na lewą nogę i obracamy nasze pięty. Raz, dwa, trzy, cztery i w drugą. 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Robimy twist w biodrach i w stopach. 5, 6, 7, 8. Przenosząc ciężar ciała na jedną nogę i na drugą. Ok, spróbujemy powoli tyłem. Ciężar ciała na lewej nodze i przenosimy jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Super. Spróbujemy obrót z kroku podstawowego. Też tyłem będzie Wam wygodniej. Zaczynamy od lewej nogi. I raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Idziemy do obrotu. Raz, dwa, obróć się w lewo, zabierz prawy bark do przodu. 3, 4, tył, przód. Jeszcze raz to samo. Krok podstawowy, do tyłu i obrót. Lewa noga, zabierz prawy bark do przodu i podstawowy. Ok, spróbujemy przodem. I raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Raz, obrót, 3, 4, tył, przód i wracamy do naszego kroku podstawowego. Możecie to cały czas robić albo w wersji z płaską nogą, albo z przeskokiem w tył i w przód. I spróbujmy nasz ostatni krok, również pokażę go tyłem. Ciężar ciała na prawej nodze. Dostawiam palec do nogi, wysuwam piętę i krzyżuję, przechodząc w przód. I druga noga. Palec, pięta i przejdź w przód. Raz i dwa, trzy i cztery. I pokażę w drugą stronę. I palec, pięta, skrzyżuj. Palec, pięta, skrzyżuj. I szybciej. Raz i dwa, trzy i cztery. Połączmy naszą choreografię w całość.
5, 6, 7 i raz, dwa, raz, dwa, tył, przód. Raz, dwa, raz, dwa, tył, przód. Raz, dwa, raz, dwa i twist. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Wracamy do podstawowego. Raz, dwa, obrót. Raz, dwa i podstawowy. I teraz palec, pięta, skrzyżuj. Palec, pięta i przyspiesz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Spróbujemy połączyć naszą choreografię z muzyką. Twist. Raz, dwa, trzy, cztery. I wracamy do podstawowego. Obrót. I dołącz. Dołącz, otwórz, skrzyżuj. Dołącz, otwórz, przyspiesz. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem i osiem. To był już ostatni styl taneczny, który poznaliśmy podczas wspólnych warsztatów online, ale nie przegapcie ostatniego odcinka, ponieważ podczas ostatniej lekcji powtórzymy wszystkie cztery choreografie.